Słuchajcie, sroga temperatura, ale dajemy radę. Miniacz spisał się koncertowo. Cały czas operowałem na podwójnym zoomie, starałem się manualnie ekspozycję dobrać. ISO jak najniżej, filterek akurat zabrałem ND8. Rano wydawało mi się ten filtr idealny, ale teraz okazuje się, że przydałby się mocniejszy. Mini bez żadnych zakłóceń poleciał, zrobiliśmy szybką sesję na zamku, parę fotek, jedziemy dalej. Staram się akumulatory trzymać w miarę w dobrej temperaturze. Pod kurtką cały czas albo w aucie. Jak widzicie, akumulator się też ładuje z powerbanka bezpośrednio i to szybko się ładuje. Jedziemy na kolejną miejscówkę zrobić fajne ujęcia. No klimaty w tym słońcu i na tym mrozie są niesamowite. Jest arktycznie, ale pięknie. Dotarłem na następną miejscówkę i sprawdzimy sobie dwa drony, jak się sprawuje Mini 4 Pro, a także Mini 5 Pro. Zobaczymy, jak one ze sobą korespondują. Ja mogę powiedzieć na wstępie, że najbardziej wykorzystuję w piątce ten podwójny zoom. To jest faktycznie cecha, która mi najwięcej daje. Oprócz tego, że jest oczywiście świetne, że wieczorem można zrobić lepsze ujęcia, bo matryca jednocalowa, no to już jest potęga w takim małym dronie. Ale czwórka wcale nie znaczy, że jest gorsza. Powiem wam dzisiaj dlaczego. No latem tędy bym nie przeszedł, nie ma szans. Pięknie jest. No już brzus jest coraz mniej. Ta widzę ścięta. Kurczę, ale nie przypuszczałem, że ja tak daleko jestem w stanie dojść suchą stopą. Przy tych brzozach wielokrotnie latałem, ale zawsze tutaj było pełno wody dookoła nich. A dzisiaj przez to, że jest zmarznięta pokrywa, byłem w stanie wejść naprawdę mega głęboko. Jestem w totalnym szoku. Te zimowe kształty tutaj, no to jest prawdziwa magia. No zobaczcie tylko na to.
Ze wzniosem będę mógł idealnie skadrować, bo na razie nagrywam też dla Was. A najciekawsze jest to, że słychać pięknie, jak pęka lód, jak pracuje ten lód. Masakra. Spróbuję się troszeczkę obniżyć. Jestem na 87 metrach. Spróbujemy zmieścić sobie jeszcze dokładnie ten kształt troszkę wyżej. Może nawet pojedynczy. On sobie bardzo dobrze radzi na mrozie. Jak tylko akumulator ma ciepły i jest przechowywany w suchych miejscach, nic się nie dzieje. Radzi naprawdę sobie świetnie, można latać poniżej zera bez problemu. Oczywiście wiatr jest też czynnikiem, wilgotność. Dzisiaj jest spokojny dzień. Mamy słońce i nie ma dużej wilgotności. To jest też mega istotne, bo nie zawsze te warunki pozwalają na to, żeby fajnie polatać. Szczególnie nad wodą, tak jak tutaj. W wielu przypadkach trzeba naprawdę dwa razy się zastanowić. Ale to, co mogę powiedzieć, oprócz ustawień, oprócz wykorzystania oczywiście matrycy, oprócz filterków, no to zoom dwukrotny robi robotę, jeśli chodzi o takie podejścia manualne. Bo jeżeli mówimy o tym, żeby automatyczne tryby wykorzystać, no to chyba tutaj waypoints są takim kluczowym motywem. Jak go pakuję, wyciągam akumulator, żeby był lżejszy, na wypadek gdyby mi wypadł, ale też łatwiej wtedy ogrzać te akumulatory. No i czwóreczka też się spisuje ok.
Robię zdjęcia zarówno w RAWach, jak i w JPG. Ten współczynnik proporcji 4/3 i 48 megapikseli, jeśli chodzi o rozdzielczość. Długo trwa, zanim zrobi te zdjęcia. Ale okej, nie musi być ich jakoś specjalnie dużo. Jeśli chodzi o jakość podczas sesji, czy pilotażu, czy ujęć, czy obrazu, który jest przekazywany, to słuchajcie, ja praktycznie tutaj nie mam żadnych uwag. To wygląda bardzo bliźniaczo. Oczywiście ten zoom, tak jak powiedziałem, chyba jest najbardziej taką funkcją, która jest przydatna. Oprócz tego może to, że jak włożę akumulator, to faktycznie od razu się uruchamia, ale to są naprawdę marginalne rzeczy i marginalne tematy. To wcale nie jest coś bardzo konkretnego. Słuchajcie, kończąc ten film, chciałem wam powiedzieć, że tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby wyjść z domu i mieć naprawdę trochę czasu dla siebie, żeby poobcować na łonie natury. Co do maszyn, jedna i druga jest bardzo dobra. Oczywiście Mini 5 Pro wnosi trochę więcej, ale czwóreczka wcale nie jest zła. Zalety czwórki to na pewno współpraca z goglami V3, czyli DJI FPV V3. Kolejna rzecz jest mocniejszy ten materiał, on jest bardziej wytrzymały. Tam już mam w piątce pęknięte ramię. No i to, że zawsze nam się mieści poniżej 250 gramów, uważam, że to jest zdecydowana zaleta czwórki, bo mamy pewność w sytuacjach, kiedy latamy na przykład w centrum Warszawy i tam może się ktoś do nas dowalić, że dron przekracza 250 gramów, to faktycznie tutaj czwóreczka jest nieodzowna. Oczywiście jakość będzie lepsza, no bo matryca jest lepsza. Obwód ISO jest podwójny w piątce też i to są kluczowe rzeczy, ale wiele cech jest też bardzo dobrych w czwórce i tej wersji trzeba się trzymać. Słuchajcie, dzięki serdeczne za uwagę. Przy okazji zapraszam Was też oczywiście do udziału w teamie 250 gramów szczęścia. Tam można bardzo skorzystać, rozwinąć się. Mamy sesję z oceną prac, mamy dostępy do warsztatów online'owych, mamy też zniżki, jeśli chodzi o wydarzenia specjalne, o udział w tych wydarzeniach. Na pewno warto spróbować przynajmniej na miesiąc dołączyć do teamu 250 gramów szczęścia. No i zapraszam Was też oczywiście do korzystania z warsztatów online dotyczących użytkowania i pełnego wykorzystania zarówno Mini 5 Pro, jak i 4 Pro. To są bestsellerowe opracowania i można, począwszy od pudełka, aż po projekty kreatywne, w pełni wykorzystać takiego drona, no bo skoro kupę pieniędzy kosztuje, to ciężko, żeby leżał na półce i zbierał kurz. Trzeba z niego na maksa skorzystać. Dzięki serdeczne, pozdrowienia i widzimy się w kolejnych epizodach. Wszystkiego dobrego.